Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu w sprawie wyrażenia opinii o wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Gniezna w sprawie udzielenia absolutorium prezydentowi miasta Gniezna. Pozwolicie Państwo, że Wam w tej chwili odczytam, ale dołożę sobie oczy. Uchwała numer zero dziewięćset pięćdziesiąt pięć łamane przez dwadzieścia cztery łamane przez dziewiętnaście z dwa tysiące jedenastego roku składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia siedemnastego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie opinii o wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Gniezna w sprawie udzielenia absolutorium prezydenta, prezydentowi miasta Gniezna z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu wyznaczony za zarządzeniem numer jedenaście przez dwa tysiące dziewiąty rok Prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu z dnia szóstego lipca dwa tysiące dziewiątego roku w osobach: przewodnicząca Aniela Michalec, członkowie Grażyna Wróblewska i pani Barbara Krawiec. Działając na podstawie artykułu trzynastego punkt ósmy artykułu dziewiętnasty ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego numer pięćdziesiąt pięć, pozycja pięćset siedemdziesiąt siedem ze zmianami, w związku z artykułem osiemnaście a ustęp trzy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego numer sto czterdzieści dwa, pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden ze zmianami, wyraża o przedłożonym przez przewodniczącą Rady Miasta Gniezna wniosku Komisji Rewizyjnej o udzielenie prezydentowi miasta Gniezna absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok następującą opinię. W podjętej przez Komisję Rewizyjnej uchwale z dnia czwartego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie wyrażenia opinii o wykonaniu budżetu miasta Gniezna na dwa tysiące dziesiąty rok oraz wystąpienia z wnioskiem do Rady Miasta o udzielenie absolutorium prezydentowi miasta Gniezna, Komisja Rewizyjna Rady Miasta Gniezna po przeprowadzeniu kontroli i zapoznaniu się z informacją o wykonaniu budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok wyraziła pozytywną opinię o wykonaniu budżetu i wniosła o udzielenie absolutorium prezydentowi miasta. Do uchwały dołączono uzasadnienie, protokół z posiedzenia Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Gniezna oraz uchwałę numer trzy łamane przez dziewięć z dwa tysiące dziesiątego roku Rady Miasta Gniezna z dnia ósmego grudnia dwa tysiące dziesiątego w sprawie ustalenia składu osobowego Komisji Rady Miasta Gniezna. W uzasadnieniu do uchwały wskazano, że zapoznano się z uchwałą składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu w sprawie wyrażenia opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu, a skarbnik miasta odniosła się do uwag zawartych w punktach pięć i sześć tej uchwały. Z uzasadnienia tej uchwały wynika także, że członkowie komisji zapoznali się Z otrzymanymi dokumentami, między innymi ze sprawozdaniem finansowym. W ramach rozpa- rozpatrzenia sprawozdania z wykonania budżetu w dwa tysiące dziesiątym roku przeanalizowano między innymi zagadnienia dotyczące przekazania środków spółce, spółce Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, poniesionych wydatków na promocję miasta oraz utrzymanie Rady Miasta, zaangażowania środków finansowych związanych z realizacją planów zagospodarowania przestrzennego, a także poniesionych wydatków w rozdziale drogi, drogi publiczne gminne na realizację programów finansowych z udziałem środków, o których mowa w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi i trzeci ustawy o finansach publicznych. Przedmiotem rozpatrzenia komisji, komisji były także zagadnienia dotyczące zaciągania kredytów na realizację zadań miasta. W dwa tysiące dziesiątym roku Komisja Rewizyjna przeprowadziła kompleksową kontrolę działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. W trakcie posiedzeń dokonano także kontroli sprzedaży mienia komunalnego, analizowano koszty remontów ze szczególnym uwzględnieniem postępowań przetargowych oraz wydatki związane z promocją miasta w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątym. Komisja Rewizyjna pozytywnie zaopiniowała wykona-, wykonanie budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok, formułując wniosek o udzielenie absolutorium prezydentowi miasta Gniezna z wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok. Skład orzekający wyraża opinię, że wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Gniezna w sprawie udzielenia absolutorium z tytułu udzielenia wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok został uzasadniony.